Cześć, ja jestem Agolian. W dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak zrobić narzędzia, żeby przetrwać pierwszą noc. Na początku pozbieramy trochę drewna. Dobra, ja trochę pozbierałem kilka, dodam se. Używam Too Many Items. To zbytnio nie poprawia gry, ale jak się nakręca poradniki, to zawsze działa. Dobra, teraz przerobiłem deski, pieńki na deski. Tak robimy crafting table, czyli skrzynkę z narzędziami. Tak robimy patyki. Patyki są potrzebne, żeby zrobić jakieś narzędzia czy coś, albo pochodnie. Tak robimy pressure plate. Dobra, to będzie na tyle. Stawiamy. Tak robimy kilof. Kilof możemy robić też z kamienia, z żelaza, diamentów, złota i drewna oczywiście. Tak robimy motykę. Tak robimy siekierę. I tak robimy łopatę. Tak robimy półpłytki. Tak robimy drzwi. Tak robimy skrzynkę. Robię ją drugą. Najlepiej dwie skrzynki położyć, w ten czas jest ładny widok. To są półpłytki. Pozbieram sobie trochę sadzonek. Drzwi. Jeśli się ułoży dwie półpłytki jedna na drugiej, to wyjdzie nam deska. Lecz się zbiera, będą znowu dwa. Oj. A pressure plate służy do na przykład otwierania drzwi pojedynczych czy automatycznych. Automatycznych będzie w innym poradniku. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam i dziękuję.